Siemaneczko, z tej strony Anton, witam was bardzo serdecznie, zapraszam na kolejny materiał dotyczący Farming Simulator 25. Dzisiaj został opublikowany trailer promujący mapę w typie azjatyckim, która nazywa się HUTAN PANTAI, w skrócie HP, oczywiście do Farming Simulator 25. Jeżeli chodzi o ten kontekst azjatycki, to od samego początku budził on tutaj duże kontrowersje. Oczywiście wiadomo, cała seria Farming Simulator mocno zakorzeniona w Europie, nawet nie tyle w Europie, co w naszej części Europy, później rozlała się na Amerykę i w tej części Europy jest bardzo popularna. Tutaj jest najwięcej graczy i oczywiście wsparcie ze strony jeszcze amerykańskiej i nagle tutaj mamy taką informację, że Farming Simulator 25 właśnie robi krok w kierunku Azji. W związku z tym mamy ryż jako uprawy, mamy też zwierzęta, które są kojarzone właśnie z tamtym rejonem świata. No i oczywiście musiała być również mapa, tak więc na samym początku wiele osób się zastanawiało, czy to w ogóle ma sens i tak dalej. Później po prezentacji na Tokyo Game Show, po prezentacji tej mapy i mieliście również możliwość pograć sobie na tej mapce, chociażby jeżeli byliście na PGA, tak więc troszeczkę te podejście do tej mapy zostało zmienione z racji tego, że najczęściej my się obawiamy rzeczy, których nie znamy, natomiast jeżeli je poznamy, to możemy zmienić do nich nastawienie. Tak więc analizujemy sobie dzisiaj trailer właśnie do tej mapy. Rozpoczynamy analizę tego krótkiego trailera. Na samym początku, w pierwszych kadrach mamy tutaj te tereny świątynne, to z nimi związany jest taki wielki projekt budowlany i oczywiście on wzbudza kontrowersje. Część z Was twierdzi, że jest to w ogóle niepotrzebne, że jest to zbyteczne, bo przecież jest to Farming Simulator i tutaj celem tej gry powinna być, nie wiem, uprawa roli, hodowla zwierząt i tak dalej. Natomiast inne osoby twierdzą, że fajnie, że jest taki projekt, ponieważ ukończenie tego projektu może być celem ukończenia serii właśnie na tej mapie. Ukończenie tego projektu wymaga dosyć dużo czasu, dużo pieniędzy i musicie być naprawdę mocno rozwinięci w różnych kierunkach, ponieważ tutaj trzeba będzie dowieść dosyć dużo materiałów budowlanych. Czyli jedni twierdzą, że celem gry, takim podstawowym, takim jakim zawsze pamiętamy, jest to, aby na samym początku, kiedy mamy podstawowe maszyny i kilka hektarów, później dorabiamy się, dokupujemy hektary, dokupujemy maszyny, bo mamy więcej pól i tak w kółko i naokoło, ale czasami trudno powiedzieć stop, bo no chyba że wykupicie całą mapę. No i to wtedy rzeczywiście już nie ma sensu za bardzo grać. No ale tutaj może być właśnie tym celem wybudowanie, czy też odbudowanie tych terenów świątynnych. Tutaj zatrzymuję się na tej części, gdzie mamy w sumie niewielką część mapy, mamy miasteczko i one wygląda naprawdę fajnie. I tutaj oczywiście Giants pokazuje, jak to miasto wygląda nocą, ponieważ nocą tutaj rzeczywiście, no jeszcze dodatkowo mamy tutaj ten urok związany z tym, że tutaj gra świateł, neony.
robią robotę. Dodatkowo zobaczcie, jaki fajny ruch jest teraz uliczny, bardziej zróżnicowany, w tym sensie, że mamy jakieś wywrotki, tu jest taka mniejsza, to jest chyba ten lizard, który tutaj jeździ, a tu jest ten tuk-tuk, tak? Ale rzeczywiście fajnie wygląda, jeszcze jak to jest ta mgła, to wtedy mamy ten klimat azjatycki, tak? Jest coś takiego w tym. Nie wiem, czy ktoś tutaj doceni po, nie wiem, po 2 tygodniach grania, pewnie już tego nikt nie będzie zauważał, ale na samym początku jest to pewnie istotne dla części graczy. No i oczywiście piękne drzewa kwitnące wiśni, a więc to jest symbol tamtych rejonów. I tutaj troszeczkę roślinność w pierwszym planie. Powiem wam, że naprawdę mapa pod względem ilości detali robi robotę. Dokładnie zobaczcie tutaj te wszystkie no detale. No naprawdę ładnie to wygląda. Ładnie to wygląda. No tyle tylko, że jest kwestia tego typu, po co to jest zrobione, nie? No bo przecież to jest, tak jak wspominałem, Farming Simulator. Tutaj się orze i hoduje zwierzęta. Bawoły nawet te wodne i można nawet ryż ogarniać. No ale dobra, ja chyba skuszę się na odbudowę tych terenów poświątynnych. Podejrzewam, że tak samo jak w przypadku dodatków do Farming Simulator 25, tam próbowałem ten roller coaster odbudować, zajęło to nam dużo czasu, ale odbudowany, znaczy wybudowany został, tak więc tutaj też. Tutaj oczywiście tereny, oczywiście na tym trailerze, o, <laughs> to jest fajna rzecz. <laughs> Z tym pociągiem tutaj, wiecie, ten stary pociąg. <laughs> Widzicie, try, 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 przeleciał <laughs> sobie, przeleciał sobie i no tak podejrzewałem, że tak będzie po prostu, nie? Jak na samym początku myślałem, że tam jakiś Shinkansen będzie jechał i coś, jakoś to będzie wyglądało naprawdę rewelacyjnie. A tutaj taki, wiecie, farmingowa <laughs> ciuchcia przejechała. Trochę polewkę z tego mam. Proszę bardzo, zobaczcie, jak będzie teraz wyglądało i zobaczcie, jak daleko wczytują się te wszystkie elementy. Oczywiście jest to trailer i pusta mapa i tak dalej, i tak dalej, tak więc, ale no fajnie, tam jest ten teren portu, on będzie ważny, na samym końcu jeszcze będzie ciekawa rzecz. No i tutaj chciałem zauważyć, że tutaj coś podobnego jak na przykład na mapie alpejskiej. Niby górki mają być, ale one są dookoła. Tu jest miasto, tu jest port, tutaj górki z jednej, z drugiej strony, a po środku taka część mapy, gdzie jest płasko i zobaczcie, sobie jeździmy po takich dosyć sporych polach. Naprawdę, dosyć duże są pola. Tutaj nie wiem, co to jest za kombajn, no ale nowa uprawa jest ogarniana. No i pięknie wyglądają tutaj ta część, no nie wiem, ciężko mi powiedzieć, to jest wioska chyba. Zwróćcie uwagę proszę, tutaj za chwilę przejeżdżał będzie ten żółty amerykański autobus.
Ok? Nie wiem, czy on jest charakterystyczny dla tego rejonu świata. I tutaj też dzieci wożone do szkoły są takimi żółtymi autobusami. Być może tak jest. Być może tak jest. Trzeba wziąć pod uwagę, że po drugiej wojnie światowej ten rejon świata był pod dosyć dużym wpływem amerykańskim, czy oni chcieli, czy też nie. Tak więc być może coś takiego tam jest, nie mam pojęcia, ale nie zdziwię się, gdy taki żółty autobus wyjedzie na zielonce. Będzie robił <laughs> atmosferę i będzie robił klimat. Nie zdziwię się autentycznie. Ale tak naprawdę zobaczcie, jak ładnie wygląda ta miejscowość i to, o czym mówiłem, te pola są naprawdę duże. Jestem pod wrażeniem, jakie one są wielkie. Ja miałem takie przeświadczenie, że tutaj będą malutkie pola. Problemem jest to, że my nadal nie mamy PDA do tej mapy, bo jeżeli chodzi o amerykańską mapę, wiemy, jak ona będzie wyglądała, że tam rzeka meandruje i te pola nie są takie duże. Natomiast tutaj, no jak zobaczycie, to jest kombajn do fasoli, to naprawdę to są duże tutaj pola. Aż tutaj do tego torowiska, tak? Znaczy, no dobra, tego wiaduktu. Na pewno będą tutaj mniejsze pola, natomiast jestem pod dużym wrażeniem, że takie duże pola są. No więc wreszcie gdzieś będziemy mogli tymi dużymi maszynami jeździć, bo co piątek to tylko duże maszyny dostajemy, co nie? Ale może w ten piątek będzie trochę inaczej. W każdym bądź razie tutaj orka będzie nieźle odchodziła. Wczoraj był fajny filmik dotyczący orki. No zobaczymy. Dobra, lecimy dalej z tym. Tutaj mamy tą mniejszą wioseczkę. No to mi się wydaje, że ten chyba kadr był już pokazywany w tych materiałach na Tokyo Game Show. Takie mam wrażenie, ale tutaj, no, przewyższenia są spore. Ciekawe, czy tutaj ktoś będzie biegał po tych schodach. O! Aprilą będę spróbował szturmować się. <laughs> Oj, tutaj będą ciekawe rzeczy. Jest motocykl w Farming Simulator, no to <laughs> będzie się działo. Oj, będziemy skakali stąd na ten dach? Spróbujemy. <laughs> Dobra, lecimy dalej. No właśnie, ten kadr na pewno był już, co nie? Ja sobie przypominam, właśnie z tych materiałów na Tokyo Game Show. I fajnie to wygląda tutaj, te mgły robią jednak robotę, to trzeba przyznać. Zwłaszcza tutaj w przypadku tej mapy. No i oczywiście tutaj pokazywane są cały czas te tereny świątynne, port, miasteczko i tutaj ta wioseczka. Z racji tego, że to jest trailer promujący mapę, w związku z tym, no to pokazywane są te elementy, bo w pozostałych częściach tej mapy, no to są pola, tak więc tam będzie coś rosło albo nie będzie rosło i tam będziemy pracowali. Natomiast czasami trzeba będzie przyjechać coś sprzedać, to uderzymy właśnie tutaj. I tutaj jest naprawdę ładnie to zrobione. Tutaj w nocy, no noc robi tutaj różnicę, co nie? Te neony, to jest naprawdę fajnie zrobione. Tutaj jeszcze te refleksy, no ciekawie to wygląda. No i na sam koniec rzecz, która no od samego początku tak było wiadomo, znaczy wiadomo, może nie wiadomo, ale spodziewaliśmy się, że coś tutaj, coś jest na rzeczy, tak? Zarówno barki na mapie amerykańskiej, jak i ten duży statek. Tą Giants tam gdzieś między wierszami mówił o jakichś kontraktach, coś takiego. I tutaj proszę bardzo, w ładowniach mamy zboże. Autentycznie. Nie wiem, jakie to zboże jest, ale jest to zboże. Proszę bardzo. Czy to oznacza, że będziemy tutaj robili, nie wiem, czy to będzie jakiś punkt sprzedaży, czy może trzeba trzeba będzie zrobić jakiś kontrakt, no to jeżeli trzeba będzie tutaj wypełnić ten statek zbożem, no to się nie dziwię, że teraz tutaj takie duże pola są, nie? Bo tak to tym małym kombajnem ryż tutaj mucić, żeby dostarczyć na ten statek, to trochę słabawo by było. Ale powiem wam, że chyba fajniejszym byłby taki kontrakt, tak jak mówiłem przedtem o tych takich celach, które sobie stawiamy, jeżeli gramy na jakiejś mapie i tutaj jest odbudowa tych terenów poświątynnych. Może takim celem byłoby tutaj wysłanie statków ze zbożem albo jednego statku ze zbożem, nie? I zrealizowanie jakiegoś potężnego kontraktu, żeby się w ogóle go podjąć, żeby wykonać to w ciągu na przykład jednego roku. To musielibyśmy mieć mnóstwo pól i tak dalej, i tak dalej. To byłby to ciekawy pomysł. Nie wiem, czy tak to będzie. Wiadomo, to jest Giants, oni pokażą jeden obrazek, nic nie wytłumaczą. Natomiast wiele osób ma takie podejrzenia, że zarówno barki na mapie amerykańskiej, bo mamy tam w ogóle sprzęt do uzupełniania, do napełniania owych barek, jak i tutaj mamy infrastrukturę portową, która pozwala właśnie wypełniać takie masowce, co nie? Tak więc tutaj, no nie wiem, na razie to wygląda dosyć obiecująco, ale żeby się przekonać, jak to będzie, no to musimy poczekać co? Do 12 listopada. Tak więc czekamy. Pozdrawiam, Anton.